Ała. To musiało boleć w okulary prosto.
Witaj, synu, w twoim fishroomie.
Witaj, witaj, ojcze.
Papa przyszedł.
Avemus
Papa przyszedł do sąsiada, więc i prezent przyniósł. Proszę, tu jest Artemia mrożona.
Avemus papa, czy jak to mówią?
Słuchajcie, tak.
Artemia mrożona. Zobaczmy, czy Artemia będą jadły ryby.
Zaopiekuj się Artemią, a ja wam, moi kochani, szybciutko powiem, co się dzieje.
O!
Jesteśmy u mojego sąsiada w fishroomie. Za chwileczkę przejadę tutaj, zrobię parę kadrów, żebyście widzieli, co się dzieje w tym fishroomie. Mojego syna, mojego sąsiada możecie znać z kanału. Poprzednio nazywał się w różny sposób. Jak ty się teraz nazywasz, Bolec?
Gupik 96.
Aha, Gopi 96. To jest oficjalna nazwa kanału. Sąsiad zaczyna, jest początkującym, można powiedzieć, akwarystą. Dlatego, że dla mnie staż 2-3 lata to jest dalej początkujący i 10 lat też to jest początkujący. Także słuchajcie,
No bo tak jest w akwarystyce.
tak jest.
Kilka lat to jest początkujący.
Nigdy prędzej nie mówiłem, nie prosiłem. Dobrze wiecie, dobrze mnie znacie z tego, że ja się nie wpraszam o żadne rzeczy, ale z tego powodu, że chłopak złapał zajawkę niesamowitą, co zaraz wam pokażę, co tu się dzieje. I myślę, że nie jeden z nas, nie jeden z rybakomaniaków chciałby mieć takie możliwości, jakie ma on. Mówię w różnej formie rybako, czyli wędkarstwo i akwarystyka, tak? Słuchajcie, jest ku temu fajna okazja, że możemy się tu spotkać. Dzieciak zaraz ma urodziny, więc powiedzmy, że to jest taki film urodzinowy i zaraz, zaraz wam powiem, co będzie dalej. Także, kochani, jak widzicie, potencjał tutaj jest w perspektywie przyszłościowej dobry. Materiał jest dobry. I teraz kwestia, co ten gościu zrobi, co będzie przedstawiał sobą na przyszłość. Mam wielką nadzieję, że pokaże nam dosyć, dosyć dobry kunszt akwarystyki, dlatego że wiem, że chłopak ma ambicje, śledzi najlepsze kanały, jest chłonny wiedzy i to, co jak na razie tutaj możemy zaobserwować, jest całkiem, całkiem spoko. Będzie lepiej. Także z całego serca, słuchajcie, i z całej siły bardzo Was namawiam, wejdźcie do niego na kanał, zostawcie suba, zostawcie łapkę, zostawcie komentarz. Ja mówię zawsze, komentujmy, komentujmy w każdą stronę, pozytywnie i negatywnie, żeby inni mogli się uczyć tej pięknej akwarystyki. Naprawdę w tych trudnych czasach, w czasach IT, w czasach tego pędzenia do przodu, mało kto myśli o tym, żeby mieć piękne hobby, jakim jest akwarystyka i wędkarstwo.
Słuchajcie, zrobimy parę wstawek, co tutaj się dzieje. Troszeczkę podpytam Adriana, co, jak, jaka przyszłość, tak? Także jedziemy z koksem. Dobra, mamy więc tutaj teraz kadr. Ogólnie pokażę Wam, co tutaj się dzieje. Czyli jadąc od ściany wejściowej, półka wędkarska. Mamy tutaj full wyposażenia muchowego, prawie jak w sklepie. Jest tutaj, słuchajcie, spinning, muchówki. Jadąc dalej, akwarium. Jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste. I teraz tak, Adek, jadąc po kolei, opowiedz troszeczkę, co tutaj jest, tak? Szybciutko w kilku słowach. Zbiornik.
Ogólnie podsumowując wszystkie akwaria, to na razie w tej chwili można powiedzieć, dużo tu jest wystartowane na nowo, ponieważ niedawno bawiłem się trochę w zbrojniki i trochę w mieczyki.
Mów głośniej, bo tu brzęczą te brzęczki.
Dobra, więc trochę w mieczyki się bawiłem, trochę w zbrojniki. W tej chwili sprzedałem i mieczyki, i sprzedałem zbrojniki. Można powiedzieć, że mam tylko stada zarodowe z tego. I oprócz tego poodpalałem parę akwariów na gupikach, które będę z nich próbował jakieś linie wyciągnąć. Jakieś tam kundelkowe pomieszane, to nie będzie nic rasowego, ale będą na pewno bardzo ładne, to wiem już, a przynajmniej mam taką nadzieję, że będą.
No wiesz i masz nadzieję, ponieważ zajmujemy się tym samym, tak?
No tak.
Jesteśmy zakochani w gupikach i mamy teraz unikatowe ryby, które niebawem będą się pokazywało na kanale.
Ogólnie mój plan był taki, że miałem się zrobić całkowicie stuprocentowo zbrojnikowy. Już tutaj powoli gadałem z gościem, szykowałem się na wyjazd na kupienie dwóch nowych, L201 i L184 i miałem już mieć dużo tutaj zbrojników i tam tylko jakieś rozpraszacze, ale no jednak w ostatnich tygodniach dosłownie teraz tak na świeżo się przekonałem, że jednak gupiki bardziej.
Dobra.
Będą zbrojniki na dnie, ale gupiki ogólnie będą.
Będzie i to, i to.
W tym akwarium jest mieszanka, jeżeli mam po prostu, no miałem jakieś kirysy, miałem resztki mieczyków, mam resztki, co tu jeszcze jest, jakieś są konsacze tetry, tu są, po prostu taką zrzutkę zrobiłem, że tam wszystko wrzuciłem, tam pływa jedno po jedno.
Dobra, jest zrzutka, ale tutaj widzę piękne, grube, napompowane samice L144.
A i są moje L144 po prostu na dnie, tak.
I samiec, który jest przygotowany. Była podmianka, bo widzę wachluje przy grocie, tak?
Tak. I drugi tu też dopiero machlował.
Ale jeszcze jajec tam nie ma jeszcze.
Jeszcze nie ma, ale dzisiaj 4 samice w ciąży mu siedziało koło tego.
Nie, dobra. Dobra. Ten zestaw to jest akwarium ile litrów?
Juwel Rio 180.
180. Następne akwarium, co to jest?
Też Juwel Rio 180. Tutaj jest moje ciepłowodne akwarium. Woda tu jest robiona na poniżej pH 7, żeby było leciutko kwaśne.
Jest tak ledwo, ledwo poniżej 7, powiedzmy to 6-8.
Tu jest Hypancistrus L333.
L133. Przepraszam, Hypancistrus 333, zgadza się.
Czyli przygotowane są groty, jest mieszkanko dla Hypancistrusów.
Tak, jest tu ich. I trochę mi tu wywalają nitki przez prawdopodobnie troszkę za dużo lampy. W tej chwili jest azotany i fosfor, ale ja to wszystko powoli już zaczynam badać i zaraz do tego dojdziemy.
Ogarniesz.
Tak, ogarnę.
Ogarniesz. Dobra, kolejnym zbiornikiem jest...
Kolejnym zbrojnikiem jest
A, to jest... To możecie, kochani, znać akwarium w czasie przeprowadzki.
moje pierwsze akwarium.
To akwarium było u mnie. Nagrywałem w tym akwarium film pod tytułem chyba Krystaliczna woda, czy coś takiego.
No, jak były rośliny tam i była lampeczka.
Było roślin, tak. Czyli teraz jest... A nie jest całkiem puste. Tu jest jakiś... A, patrzcie!
Już jest...
Co to jest? Special Red, tak?
Są esperedy ancistrusy tutaj. No, bardzo jest mały, więc go aż nie da się złapać.
Mhm.
Ale jest stado zarodowe, jest samica i samiec, którzy się już trą. To jest nawet ich grota oryginalna, w której się wycierają. Nie wiem, dlaczego akurat tam teraz siedzi samica, jest odwrotnie, <laughs> ale to jest ich grota.
No dobra, ale tutaj są czerwone.
Samiec jest z tyłu, ogon mu tam wystaje.
Tam, a tam jest to jest długa płetwa?
Z tyłu, nie, to jest krótka, samiec jest na krótkiej, samica na długiej.
Krótka. Samica na długiej, dobra.
I one się razem trą.
Dobra, a i tutaj jest coś pięknego, słuchajcie. To jest coś, co przyjdzie w filmach później.
A gupik.
Mamy piękne gupiki, słuchajcie. Takie, nie wiem, w formie Blue Japanów, co to jest, nie wiem.
No, takie jakby Blue Japan, ciemniejsze leciutko.
I z tego robimy swoją linię na swoich samicach, tak?
Tak, on już tu ma 5 samic, to już jest ogólnie zarodówka wsadzona, tylko że one się teraz rozpłynęły, są tu na dole i nawet tu już jest narybek. Dzisiaj cztery malutkie były chyba.
No i dobra, czekamy na efekty.
Tak, tu musi się...
U mnie są też piękne niebieskie ryby, które pokażę najprędzej w lato, jak zrobię stabilną linię.
Tu. Dokładnie, dokładnie. To musi się trochę pomnożyć.
Jedziemy dalej. Następny zbiornik to jest...
Tu jest 100 litrów na podżwirówce.
Aha, to jest ta podżwirówka, o której jest zrobiony ostatnio film.
Zgadza się, róż, zeolit, piasek 1 mm i na to teraz jest, no i dwa kominy. Na to jest grzałeczka, tylko nic więcej. Stado jest wrzucone, jest około pH 7 i latają.
I co tutaj będzie? Tu są samice... A, z tigerkiem, tak?
W tej chwili wrzuciłem Yellow Tigera Endlera i do niego nawaliłem tam samic tyle, ile miałem takich wpółpustych.
Tu jest troszkę za mocne światło moim zdaniem na to tutaj.
Gupiki lubią światło, nie przeszkadza im to.
No, ale to jest świeże akwarium, to zaraz będziesz miał glon.
Możliwe, to wtedy przy...
Słuchajcie, co do tego filmu, co do tego akwarium, to właśnie też jest to taki bodziec, żeby tutaj ruszyć temat, ponieważ popatrzyłem, że tam troszeczkę ma chłopak komentarzy, ma dużo wyświetleń pod ostatnim filmem na temat tego akwarium I chciałbym, żebyście ci, co mają doświadczenie, trochę go poprawili. Ja wiem, że on sugeruje się tutaj akurat Maćkiem Koczko odnośnie tej podżwirówki. Ja nie mam pojęcia na ten temat. Będę kiedyś to robił w swoim nowym projekcie i chętnie poczytam komentarze. Podzielcie się swoją wiedzą pod jego ostatnim filmem na temat podżwirówki, dlatego że tak jak jest to zrobione, to nie jest trochę po mojemu i ja zrobię to inaczej, ale wiedzy konkretnej na ten temat dużo nie ma. Także patrzmy, słuchajmy, co się będzie działo.
To w ogóle na temat podżwirówek nie ma jakoś wiele filmów, to tam trochę tego jest.
Także komentarze mile widziane, zobaczymy. Ja też jeszcze będę się konsultował chyba z panem Maćkiem Koczko, jak to zrobić najlepiej. Ja będę robił duże akwarium. Tutaj mamy następne taki old school, stare ramowe akwarium. Co tutaj jest?
A to jest kwarantanna, to jest taki mój śmietnik, no śmietnikowe akwarium, ale tutaj teraz jest czysta woda wymieniona i jest przygotowana na skalary, więc tu będzie kwarantanna.
Dobra.
Ja tu po prostu mam kwarantannę dla ryb, teraz jest 28 stopni tu przyjdą małe skalary.
Dobra, czyli nie ma o czym mówić. I tu akwarium, malutki OptiWhite, który też był kiedyś u mnie.
No.
I co będzie tutaj?
Ta kosteczka to będzie wylęg gupików tutaj.
Tutaj jest jakiś gupiczek mały, widzę.
Teraz widzisz, że w miarę... No jest, to już jakiś narybek. Widzisz, że dosyć ładna samica pływa. Tutaj ma ładne czerwone płetwy.
Piękna, gruba. To jest samiczka, która jest zmieszana. Troszeczkę genetyki jest ze starych moich Dumbo.
Z Dumbo, zgadza się.
No, jest tutaj ogon dambowski, taki trochę samicowy.
Samica pawie oczko zwykłe i samiec Dumbo był taki. Wyszła dosyć fajna z tego rybka, ma ładne czerwone płetwy.
W ogóle, żeby nie te nitki, to fajny taki hardscape tutaj jest.
No taki leciutki po prostu, to jest tylko kilka epifitów.
Ale weź wylecz te nitki, zlikwiduj to.
No, będę musiał je usunąć i...
Przelej jakimś karbo i zrób.
Teraz dałem tu kubełek taki jak na to akwarium dosyć solidny, więc mam nadzieję, że już się trochę biologia tu polepszy, ale tego nie gwarantujemy.
Aha, dobra. Czyli to malutkie akwarium, kubełek prawie jest tego samego litrażu, co to akwarium.
Kubełek jest do 60 litrów, do 60 litrów, a akwarium ma 25, więc mam nadzieję, że teraz troszkę będzie lepsza biologia.
Dobra, słuchajcie, więc taki oto przelot szybki po tych zbiornikach. Na razie nic ciekawego tutaj nie powiemy.
No to się dopiero musi pomnożyć.
To się musi pomnożyć, to się musi jeszcze cała ta aranżacja się ułoży.
Jest wszystko wystartowane.
Tu na pewno będzie coś ładnego, bo wiem, że będzie.
Tu prawdopodobnie wsadzę jeden korzeń z mikrozorium, tylko na słodko.
I czekamy na efekty, czekamy na to, co się wydarzy tutaj. Zrobimy...
No i na pewno troszeczkę epifitów dodam, bo tam teraz są całkowicie puste, surowe akwaria.
Przypuszczam, że będzie jeszcze okazja nie tylko na urodziny się spotkać. Oj, nie wolno reklamować. Także będzie jeszcze okazja zobaczyć, co tutaj się dzieje w tym fishroomie. I słuchajcie, Jeszcze raz bardzo, bardzo apeluję do tego, żeby chłopaka wesprzeć komentarzami. Jak mówię, jest to akwarysta początkujący, jeszcze długo, długo będzie początkującym i chciałbym bardzo, żeby ta pasja się u niego rozwinęła bardzo mocno,
No dopiero zaczynam, dopiero zaczynam. I żeby jak najwięcej nowych przychodziło do pasji, a nie tylko odchodziło.
dlatego że znamy życie, kochani, i ja po prostu nie mam miejsca na jego akwaria w domu. <laughs> A wiecie, jak to u młodych zajawka. Przyszła, poszła i potem tata weź to wszystko, nie? Także kochani, ja nie będę dzisiaj opowiadał, co tu będzie, bo zobaczymy, życie nam pokaże.
Zobaczymy, co ryby zrobią.
Pokrótce parę informacji jest, co tu będzie, co się stanie i taki, ja kiedyś robiłem taką serię ludzi, jakby wspierałem moimi wspierającymi, żeby do nich wchodzili. Tak teraz tutaj proszę wejdź do Adriana, Gupi 96, adres kanału podlinkuję, będzie w pierwszym komentarzu. Także słuchajcie, z góry dziękuję za wszelkie porady na temat tego akwarium z podżwirówką. Bardzo, bardzo bym prosił, żebyście tutaj się wypowiedzieli, nawet tym, co się nie chce, zmuście się i po prostu napiszcie, jeżeli macie doświadczenie. Możecie zobaczyć pełny opis tego, co on zrobił na jego kanale i chętnie z tego skorzystam też ja.
Jeszcze na koniec tylko ostatnie słowo. W razie, przed chwilą powiedzieliśmy, że w tej małej kwarantannie będą skalary, żeby przypadkiem komuś nie wpadło do głowy teraz tutaj komentować jakichś dziwnych rzeczy, że skalary będą w 60 litrach, to tylko będzie kwarantanna, jak przyjdą do mnie do domu. Skalary będą pływały w 200 tutaj ogólnie, nie? Także będzie...
W tym dużym.
Tak, wiadomo, to tak, to jest...
Aha, bo one będą z... A mogą z
Dokładnie to samo potrzebują.
Hypancistrusem?
Wszystkie, właśnie po to to robię. Wszystkie te ryby chcą ciepłą wodę, w miarę miękką i żrą mięso. I pasują do siebie idealnie.
Czyli pasuje.
No i w dodatku wiadomo, że no, będę miał dużo gupików do selekcji, więc gdzieś będę musiał je.
Czyli będzie żywy pokarm dla skalara.
No skalar będzie miał odtłuszczony, pływał. <laughs>
Ha, dobra, kochani. Także parę minut w fishroomie u Adriana. Jest to w piwnicy pokój zaadaptowany. Byłoby tu nic, kupa śmieci, a tak jest kupa śmieci i akwaria. Także słuchajcie, widzimy się następnym razem. Życzę miłej końcówki niedzieli już. Dla mojego syna składam serdeczne życzenia. Żyj, kochany, 100 lat. W zdrowiu, szczęściu, w pomyślności i żeby ci się układało każdego dnia.
Dziękuję, dziękuję.
Do zobaczenia. Bye, bye.